Cześć, jestem Glaca z My Riot. Chciałem zapowiedzieć bardzo szczególny koncert, szczególne wydarzenie, które odbędzie się w klubie Blue Note w Poznaniu 26, czyli w tą niedzielę. Zagrają artyści dla Sary. Sary, która jest chora na rzadkiego raka dróg żółciowych. Zagra m.in. Peja, Śliwa, Kubiszew, Gandzior, zespół Hope i wszyscy oni wystąpią dlatego, żeby przyciągnąć Was, ludzi, którzy będą mogli się wykazać współczuciem dla innego człowieka i pomóc dzięki finansom, które mam nadzieję będziecie chcieli przeznaczyć w jakiejś części, prawdopodobnie to zależy od Was, w jakiej części, na wyzdrowienie Sary, na jej leczenie. Pamiętajcie o tym, że wasza obecność tam i wasze datki mogą uratować jej życie, co uważam jest niezwykle ważne i w tym przypadku, i w każdym innym przypadku, kiedy możemy pomóc komuś. Ja niestety nie będę mógł zagrać tego dnia, już dawno miałem zakontraktowany koncert w Pruszczu Gdańskim. Proszę Was serdecznie, nieważne czy lubicie hip hop, czy lubicie rocka, czy lubicie reggae, po prostu bądźcie w Blue Note 26 w niedzielę o 19 start. Przeznaczcie dla Sary część swojego budżetu, małą część swojego budżetu, tak żeby mogła się dalej leczyć i żeby mogła być zdrowa, żeby mogła być z nami. Pozdrawiam wszystkich serdecznie, wszystkich Was, pozdrawiam Sarę, pozdrawiam wszystkich artystów, którzy wystąpią w klubie Blue Note. Glaca, My Riot, peace.